Drodzy czciciele Matki Najświętszej, w naszych majowych rozważaniach nad tekstem godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny dzisiaj pochylamy się nad pieśnią zwaną Prymą, śpiewaną zawsze o pierwszej godzinie rozpoczynającego się nowego dnia o wschodzie słońca. Śpiewamy tutaj takie słowa. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony. Już pewnie przez ten miniony pierwszy tydzień maja zauważyliśmy, że tekst godzinek o niepokalanym poczęciu jest zbudowany niemal wyłącznie albo z cytatów, albo z fragmentów, czy też obrazów Pisma Świętego, które być może w zaskakujący dla nas sposób odnoszą się w tak szerokim zakresie do postaci, do osoby Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Tak jest też z tymi słowami pierwszego zdania hymnu na prymę, na pierwszą godzinę modlitwy maryjnej. Zawitaj, Panno mądra. Mamy takie wezwanie także w litanii loretańskiej. Ten tytuł, Panno mądra, odnosi się do przypowieści Pana Jezusa zawartej w Ewangelii Świętego Mateusza o pannach, czyli o druhnach, które oczekują na przyjście oblubieńca, kiedy ten zapuka do domu swojej oblubienicy, swojej narzeczonej małżonki, żeby w towarzystwie tych panien, druhn, przeprowadzić ją do ich wspólnego domu. W przypowieści Pana Jezusa mowa jest o pięciu pannach mądrych i o pięciu głupich. Takim wyznacznikiem ich mądrości czy też jej braku jest fakt, że każda z nich ma lampkę oliwną, przy czym panny mądre mają również zapas oliwy, żeby kiedy wyświecą się już ich lampki, uzupełnić ten zapas, żeby mogły nieustannie czuwając oczekiwać na przyjście oblubieńca, a potem towarzyszyć mu w przeprowadzaniu do wspólnego domu jego narzeczonej. Maryja jest ową panną mądrą, panną zapobiegliwą, tą, która oczekuje oblubieńca z zapasem oliwy. Tym oblubieńcem jest sam Pan Jezus. Maryja jest tą, która od chwili zwiastowania oczekuje w swojej brzemienności narodzin Jezusa. A jej mądrość polega na tym, że otwiera się na łaskę Ducha Świętego, że mówi Panu Bogu tak. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
W kategoriach biblijnych być mądrym, być mądrym mężczyzną, człowiekiem, być mądrą panną oznacza nie tyle posiadać jakiś zasób wiedzy, wiadomości, jakieś tytuły naukowe, ale oznacza raczej umieć oddać swoje życie Panu Bogu, powiedzieć Panu Bogu tak. Na tym polega mądrość, że mówi się Panu Bogu tak, że przyjmuje się Jezusa Zbawiciela, przychodzącego oblubieńca do swojego życia, że całe to życie Jemu właśnie potrafi się ofiarować. Na tym polega mądrość. Z tego płynie ten tytuł Maryi, którym obdarowujemy ją i w litanii, i w godzinkach Panno Mądra. Zawitaj, Panno Mądra, domie poświęcony siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony. Czymże jest ten dom poświęcony? Czy to dom, który ktoś zbudował i poprosił, aby go poświęcono, tak jak my mamy w zwyczaju, kiedy wzniesiemy jakiś nowy budynek, zwłaszcza budynek mieszkalny, kiedy czekamy, aż ksiądz przyjdzie po kolędzie, albo zapraszamy go jakoś osobno, żeby nam poświęcił nasze mieszkanie, nasz dom. Dom poświęcony znowu w języku biblijnym oznacza świątynię, takie miejsce, które jest poświęcone na spotkanie Pana Boga z ludźmi. Przez wiele stuleci Izraelici mieli specjalny namiot. Od czasu wyjścia z domu niewoli, z Egiptu, przez wędrówkę przez pustynię, a potem nawet przez wiele długich lat już przemieszkiwania w ziemi obiecanej, to właśnie w namiocie przechowywano Arkę Przymierza, akacjową wyłożoną złotem skrzynię, w której zawierały się tablice dekalogu, naczynie z manną oraz laska Aarona, znak jego kapłańskiej władzy. W X wieku przed narodzeniem Chrystusa król Salomon zbudował w Jerozolimie specjalny dom, zwany świątynią. Ogromny gmach, który został otwarty jako miejsce, gdzie sprowadzono arkę, gdzie odtąd Izraelici przychodzili, aby się modlić, aby składać ofiary. To był dom poświęcony Panu Bogu. Świątynia to jest miejsce, gdzie niebo styka się z ziemią, gdzie Bóg przychodzi spotkać się z człowiekiem, gdzie Bóg zamieszkuje pośród ludzi, w swojej świątyni, w domu poświęconym. To Maryja jest tym domem poświęconym, bo w jej wnętrzu zamieszkał Bóg. Słowo przyjęło ludzkie ciało. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Skąd te 7 kolumn? Domie poświęcony 7 kolumnami, pięknie ozdobiony. Najpierw w Księdze Przysłów jest mowa o tym, że mądrość zbudowała swój dom i ozdobiła go 7 kolumnami. Ta liczba 7 oznacza pewną doskonałość, jakiś rodzaj pełni. Tak jak mówimy o Maryi, że jest łaski pełna, w ten sposób mogą odnosić się do niej te kolumny w liczbie 7, oznaczające doskonałość, jej pełnię świętości. To, że w pełni przyjęła łaskę Bożą, jest łaski pełna i że w pełni, w zupełności oddała się Panu Bogu. Nie było w świątyni jerozolimskiej 7 kolumn, jak możemy sobie to wyobrażać. Nie było takiego wejścia jak do świątyni greckiej, że jakieś kolumny były na wejściu przed drzwiami. Ale za to przed tym najświętszym miejscem, gdzie przechowywano Arkę Przymierza, stał siedmioramienny świecznik. 7 świec, jakby woskowych kolumn, które były znakiem przymierza Pana Boga z ludźmi. Do dzisiaj w godle, w herbie państwa Izrael jest siedmioramienny świecznik, który kształtem przypomina trochę drzewo o pniu i 6 gałęziach wyrastających po 3 z każdej strony, z lewej i z prawej. 7 lamp paliło się zawsze w świątyni jerozolimskiej. To była pamiątka 7 dni tygodnia. 3 dni najpierw kształtowania świata, oddzielania wody na dole od wody górnej, wyłaniania się suchej ziemi, światłości i ciemności i pokrywania się ziemi roślinnością oraz kolejnych 3 dni, w których Pan Bóg wszystkie te przestrzenie wypełniał ptactwem i rybami, roślinnością, zwierzętami, wreszcie zaludnił ziemię człowiekiem. W 7. dniu Pan Bóg odpoczął. Ten właśnie siedmioramienny świecznik, światło, które błyszczało na 7 kolumnach, oznaczało cały cykl stworzenia oraz dzień odpoczynku, dzień nieba, dzień świętości i dzień wieczności. To właśnie cały tydzień, całe dzieło stworzenia, po którym w 7. dniu Pan Bóg odpoczął, jest Jego ozdobą, jest Jego pięknością. Świadczy o pięknie Jego dobroci i Jego miłosierdzia.
Tak jak ten świecznik płonął przed przybytkiem, będąc dla Izraelitów znakiem, że oto tutaj jest miejsce, w którym przebywa Bóg, ten, co stworzył cały świat. Maryja jest przyrównana do tych siedmiu kolumn zdobiących dom poświęcony, dom świątyni, bo ona jest uwieńczeniem stworzenia, najpiękniejszym z ludzi, tą, przez którą Bóg przychodzi na świat, staje się człowiekiem, aby zbawić ludzi. Tak więc widzimy, że w kolejnych dwóch linijkach, właściwie jednym zdaniu, godzinek o niepokalanym poczęciu, mamy w tak bardzo wielu miejscach i Starego Testamentu, i Ewangelii odniesienia do Matki Najświętszej. Kiedy odmawiamy zdrowaś, bądź pozdrowiona, a więc zawitaj, i my nawiązujemy do tego cudownego powitania Maryi w tej godzinkowej modlitwie, powitania, którym zwrócił się do niej w Nazarecie anioł, kiedy przyszedł, by zwiastować jej Boże Macierzyństwo. Niech więc nasza każda modlitwa, szczególnie ta majowa, w której również śpiewając poszczególne wezwania litanii loretańskiej, zdobimy skronie Maryi ozdobą naszej modlitwy, będzie ona dla nas znakiem czci i wyrazem szczególnej miłości do Matki Najświętszej, Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Amen.